O tak, na Warsaw Challenge byłam bardzo często, choć nie na wszystkich edycjach. Pierwsza edycja, na której byłam, to był 2007 rok, jeśli dobrze pamiętam. 2007, czyli 11 lat temu. Ale ile edycji? No dużo, tak z 6 to na pewno. No myślę, że jest na pewno inaczej niż było na początku. Wcześniej to była też dużo większa impreza, tak mi się wydaje. Tak jak powiedziałeś, pomijając miejscówkę i też ludzi, którzy tutaj są, prawda? To wszystko się zmienia, ale wydaje mi się, że jak coś jest inne i wydaje mi się, że ewoluowała ta impreza w troszeczkę inny sposób i w tym roku no wygląda to inaczej, ale jest to interesujące, ponieważ ludzie mają większą możliwość na walki z różnymi ludźmi, tak jakby to nie jest tak, że walczysz z jedną ekipą i odpadasz, tylko masz szansę jednak zmierzyć się ze wszystkimi. W ogóle wielkie propsy dla organizatorów, że po raz pierwszy zdecydowali się na Bgirls Battle, ponieważ no, na Warsaw Challenge jest to pierwsza edycja, gdzie mogłyśmy się tak jakby pokazać, zaprezentować. Też formuła dosyć była interesująca, ponieważ były eliminacje dzień wcześniej w klubie, a potem były jeszcze jedna szansa tak jakby dla bgirls w kołach, które od razu przychodziły do półfinałów. I czułam się całkiem dobrze, bardzo się cieszę, że jesteśmy tutaj prawie wszystkie z dziewczynami i no też wspieramy siebie nawzajem. Też no, prawie zawsze tak jest, że walczymy czasem ze sobą, jak jesteśmy wszystkie na konteście, no i też się tak zdarzyło wczoraj, że ja miałam półfinał z Agą, no a w dzień wcześniejszy też walczyłyśmy ze sobą tak naprawdę, więc czułam się całkiem dobrze i parkiet jest okej, ogólnie wszystko jest dobrze. Wydaje mi się, że to, że organizatorzy otwierają się na bgirls, jest to bardzo dobry znak i jest to też szansa dla nas, żeby się pokazać, żeby też powalczyć i tak jak wspominałeś, i Red Bull, no to jest dla nas naprawdę bardzo duże wow i sama nie mogę się doczekać i oczywiście trzymam kciuki za Paulinę. Ona jest reprezentantką Polski i no myśmy też razem zaczynały we Wrocławiu, wrocławianki, więc trzymamy się razem i No naprawdę super. I tutaj na Warsaw Challenge też bardzo fajnie. No, tak naprawdę nie było bardzo dużo bgirls tutaj na konteście, ale było bardzo dużo młodych bgirls i bardzo się cieszę, że mimo tego, że są młode i my jesteśmy trochę starsze, to że przyszły i że chciały z nami walczyć i się pokazać i spróbować. Ja już tańczę 14 lat i chyba szczerze muszę przyznać, że ten taki najbardziej intensywny etap, gdzie byłam głodna na eventy i gdzie bardzo dużo jeździłam i gdzie miałam też takie możliwości tak naprawdę, to już troszeczkę minął. Teraz jestem troszkę na takim etapie, gdzie jednak mam tą pracę, jestem odpowiedzialna, muszę stawiać siebie samą przed wyborami takimi jak no, czy muszę iść do pracy, czy chcę jechać na event i no, bądźmy szczerzy do siebie, że w tym momencie praca, jaką wykonuję, to nie zawsze mi to ułatwia, że tak powiem.
Mhm.
Ale zawsze chętnie, jeżeli tylko mogę, to staram się i jeżdżę i nadal też trenuję, bo nie mogłabym chyba tego odpuścić. Jest to też dla mnie pewien rodzaj aktywności fizycznej. I nie mam już takiej spiny jak kiedyś oczywiście przed eventami. Po prostu jak jadę na event, to też nie oczekuję od siebie tak jakby
Na luzie.
na luzie, tak, bardziej na luzie.
Jak to jest? No bo to też nie jest tajemnicą, że masz pracę jaką masz, czyli jeździsz po świecie, jesteś stewardessą nadal, choć może się coś zmieniło.
Tak, jestem, tak, nie, jestem nadal stewardessą.
Czy to gdzieś tam ułatwia, nie wiem, że jesteś nagle gdzieś daleko i tam patrzysz, o, jest event i wbijasz w ten event. Czy to raczej jest, nie idzie tak w parze?
Ułatwia i utrudnia, bo czasem zdarza się tak i zdarzało się tak, że byłam w jakimś mieście i odzywałam się do jakichś ludzi, a to by pójść na trening, a to potańczyć, a to ze znajomymi się spotkać też, którzy są b-boys czy bgirls.
Mhm.
I to jest bardzo super, ale jest to też w pewnym stopniu ograniczenie, ponieważ my nie mamy aż tak bardzo elastycznego grafiku, którym możemy sobie po prostu rotować i bardzo często też jestem w tym uwięziona, więc muszę powiedzieć, że są dobre momenty, ale też czasem są te złe.
Mhm.
Nie wiem, czy to, że jestem wkręcona w tą kulturę, to ułatwia mi pracę, ale na pewno to, że tańczę, nauczyło mnie dużej cierpliwości, a jednak praca z ludźmi tego wymaga. I jest też tak, że jak tylko powiem w pracy, czym się zajmuję, albo ktoś się gdzieś tam dowie, bo na przykład dodam je na Facebooku i od razu widać te wszystkie zdjęcia i to wszystko, to ludzie są w szoku i tak troszeczkę też inaczej do tego podchodzą, bo jednak ludzie z pasją tacy są No nie wiem, jak to by to powiedzieć, po prostu może ludzie się bardziej interesują, zadają pytania, chcą też wiedzieć. Też mi się zdarzyło, że moi współpracownicy poszli na jakieś sami eventy, jeżeli mieli okazję. Wiem, że też parę osób z pracy tutaj też przyszło na Warsaw Challenge, bo się dowiedzieli i no interesują się.
Co masz za psa z sobą?
I to jest Kluska. <laughs> Jest z nami Kluska. Opiekuję się Kluską dzisiaj. Agnieszka ode mnie, Aga z ekipy, prowadzi właśnie warsztaty i jestem opiekunką.
Aha.
<laughs>
A jest jakiś kraj, gdzie, nie wiem, taki, że się nie spodziewałeś, że tam będziesz? Jakiś taki egzotyczny?
O tak! Przede wszystkim Bali. Ja mieszkałam na Bali 10 miesięcy. Pojechałam tam na wolontariat tak naprawdę, gdzie uczyłam dzieci tańczyć. I tego się kompletnie nie spodziewałam, tak naprawdę w ogóle jak usłyszałam, że jednak dostałam się do tego programu i że mam tam jechać, to był dla mnie totalny szok i miałam 1,5 miesiąca tak naprawdę, żeby się spakować i pozamykać jakieś rzeczy w swoim życiu na rok czasu tak naprawdę i wyprowadzić się do Indonezji i po prostu zacząć tam żyć.
A jest tam scena w Indonezji taneczna? W sensie breakingowa?
Tak. Tak. Na Bali i w ogóle w Indonezji są b-boye i są bgirls. I też miałam o tyle szczęście, że jak przyjechałam tam w październiku 2014 roku, to za chwilę był jam, który się nazywa Raw Materials, który organizuje bGirl Novi i spotkałam tam, no był Amjad tam i on mnie też zapoznał z tymi wszystkimi ludźmi, był też Pepito, Seven Dollars i tak naprawdę miałam naprawdę dużego fuksa, że był ten jam i tam poznałam ich wszystkich i mogłam tam też chodzić na treningi i od razu się ze wszystkimi zaprzyjaźniłam, więc bardzo super. Staram się jak mogę, są lepsze i gorsze dni. Staram się trenować regularnie, ale też na tyle, ile mi praca pozwoli, bo czasem jest tak, że muszę gdzieś jechać na przykład na tydzień czasu, a w hotelu nie ma żadnej siłowni i nie ma żadnej opcji na treningi, no to jest tak, że są takie dłuższe okresy, gdzie muszę sobie po prostu robić przerwę, bo jestem do tego zmuszona, ale jak tylko mogę, to chodzę na treningi i też trenuję z Gosią, ode mnie z ekipy we Wrocławiu, z Pauliną i z innymi ludźmi, więc staram się jak mogę, ale tak jak mówię, że nie jestem już tak bardzo nagrzana, tak jak to było kiedyś i też się nie przymuszam, bo wiem, że jednak jest tak, że organizm czasem potrzebuje przerwy i też słucham swojego organizmu, że jak jednak tej przerwy potrzebuję, to ją sobie robię.
Chyba chciałam jechać na Silverbacka. No, Silverback to jest coś takiego, gdzie o tym się mówi, wiem, że też dziewczyny tam były i chyba chciałabym pojechać, zobaczyć, jak to jest, jak to wygląda. Też ewentualnie właśnie spróbować swoich sił. Na pewno nie w tym roku. Zobaczymy może za rok. Też jak jednak jeździmy na takie eventy, jeździmy trochę dalej, to zawsze mamy większy fan, jak jeździmy całą ekipą albo przynajmniej w parę osób. No to jest po prostu super. Tak jechać samemu to jednak nie jest to samo.
Pewnie. Super, dzięki za wywiad.
Super, dzięki. <laughs> Pozdro.